Brawo, Michał, brawo.
Jak brawo, Michał, jak ja kurwa trzy kile wyjechałem! Kurwa, no wyjeżdża, czego ty, kurwo, żółta jebana stoisz tak schowana, no!
Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane!
Ale przynajmniej cieszy oko. Dlatego na C S G O Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe dwa złote oraz plus dziesięć procent do depozytu.
Coś mi
B, rampa.
Idę już. Paka jest? Bomby nie ma chyba.
Nie ma, nie ma, nie ma, to jest bait.
Nie tylko. A jest, masz jest. Mam trzy. Mam smoka i defa. Przy cave'ie mam do
Do prawej.
O kurwa.
Gruba.
Gruba.
I pewnie inside.
I main. Nice.
Nice.
B. Kur... Jeszcze tu. Rej wchodzi. Nie wiem, przetrafiłeś się, wkur... strasznie, serio.
Kurwa, ammo mi brakło.
Ja Dole, w skoku mi wyjebał.
Wchodzą. Wchodzą, wchodzą.
Jeszcze jeden,
Side i ten.
Prój to na raz.
Za boksem, za boksem, Jezus.
Co za kurwa cipa.
Prój. Są flesze masz, pod nogi rzucaj. Jakie debile, kurwa. I chyba Patryk pójdę dzisiaj z tobą biegać.
<laughs>
Wczoraj byłem, jak byłem na treningu, jak się pożygałem i ja dole. Gatuno miał taką pizdę ze mnie miał.
no. Powrót jest okropny, nie?
Bo miałem stację i miałem na koniec airbike'a takiego, że miałem spalić jakby osiem kalorii, ale na pełnym takim, wiesz, wycisku.
Wiem.
Jak mnie kurwa zapiekło puco, to mówię koniec jest.
Donat. Jechali mi donat już. Side A. Ej, maina nie widzę. Donat.
Jeszcze sobie, patrzy tego. Na... Dawaj kurwa. Smoke bandy na pakę. I flash, flash. Dawaj. Nice.
Nice, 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 brawo, brawo.
On nie miał defa.
Stary, ja płakałem.
Nie,
nie miałem siły wstać, kurwa, nie?
Straszne w chuj to jest.
I to najgorsze jest, jak leżysz i boli, nie? Że stary leżysz i czujesz, że kurwa nic nie daje, nie?
Najgorsze, ale no to, to oddaję później, to procentuje, kurwa.
no nie, no, Fuj, fuj.
Jest jeden.
Jeszcze jeden.
Kurwa, M P dziewięć miałem rampę.
Brawo.
Donat
Jest, jest na plecy idzie, nie, nie
Rampa.
Takiego głębokiego.
Rampa, rampa.
Nice, brawo.
Smoka możesz podnieść.
Uwaga, Kajwa, uwaga.
Mam mógł wziąć tą pakę, więc uwaga.
Jest, wychodzi rampa.
Rampa.
Zajebał.
Cofnął.
Cofa.
Pobieg, pobieg heaven, no.
Łap mi daje.
Idź, idź do templa, idź do templa, Jezus. Czekaj, nie pikuj, bandrada na to.
Fake jak chuj, fake jak chuj, fake jak chuj.
Nice, brawo.
Wypier... pakę!
Nice.
Co ty robisz?
Ja dole jest to
Ledwo, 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 ledwo.
Antek odpuszcza, Antek odpuszcza.
Oni wyszli, no kurwa bandi!
Flesza miałem, flesza miałem.
Górę wyszedł, kurwa. Palaka ma.
Dawaj, jest jeszcze.
Nic nie widzę.
Nice, jeszcze.
Cave będzie albo rampa. Jeszcze jeden.
Smoka mam.
Od mida. Mnie zabijał na midzie ten ziomek.
Dziękuję.
Zachuj.
Cave.
Mamy, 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 mamy.
Nice.
Brawo.
Gdzie jest moja wupa?
Oni już wyszli, ty.
Ło! Myślałem, że
Trzy.
Kurwa.
Ja myślałem, że też że triple kill.
O, to jest kurwa snajper.
Patrz ty!
Ajajaj!
Nice.
Leży mid. Gdzie oni są?
Plantuję, plantuję, plantuję.
Brawo.
Jeszcze jeden.
One more side.
Fleszuję site, uwaga.
Czekajcie.
Smoka wszedł, Donat.
Donat, donat.
Paką.
No bo myślę, myślałem, że mi przeskoczy Antek, kurwa, sorry.
Donat.
Chodzi czy nie?
Chodzi. Oj, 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 oj.
Jest side.
O kurwa, co jest?
Wziąć, wziąć, wziąć.
Ale
A to był ostatni.
B coś macie.
Ale mi wyjebał czapkę.
Leży. Jeszcze jeden,
Ja nie, ja żyję, nie żyję.
Ja rotuję już B.
Lecę do B, lecę do B.
Wyszli rampę łysy?
Ktoś musi złapać. Mogli już wejść na site.
Gdzie?
Donat wchodzą.
No nie odpuść, nie powiedziałeś, że odpuszczasz A.
Mid do heaven.
Leży jeden.
Tyle.
Może być mid? Okno?
Nie.
Nie.
Nie, ja
Jest, leży.
Brawo.
On nikogo nie zabijał, wie co on robi.
No bo sejwuję, chuj, no ma trzydzieści sekund, bo ja sejwuję.
Ale paki nie mamy. B S.
Podłożył B, czekam.
Razem, razem.
Mam smoka.
Chyba mini Mike słyszałem.
Czek, chodź Antek, chodź Antek.
Rampa.
Nie ma cave.
Defuj ktoś.
Nie.
Long, long,
Kurwa, rampa.
Long.
Spal to i defuj.
Ja pierdolę.
Nie, ale chuj, dobra, dobry wynik jest taki.
Ojeju.
Ale kurwa rundę odbaliśmy.
Daj smoka, daj smoka.
A czyste, a czyste.
Cave.
Do pod
Rampa, rampa, leży.
Brawo.
Daj smoka na zajęcie. Mid nie widzę.
Trzy, kto tu strzela? To ja kurwa tu jestem, nie strzelaj.
Jest, jest mid, jest mid.
Jest, jest.
Brawo.
Nice.
Nice.
Bandy to dołączył do Golden pięć.
Nice.
Lepszy od ciebie.
No dobra, zamknij ryj, bo jest różnica kurwa stu damage'u między pierwszym a ostatnim.
I nie gadaj tak, bo co najwyżej jestem lepszy od ciebie, a nie od mojego brata Dawida Rzeźnika.
Właśnie. Śmieciu, to ty masz dwa dwieście elo kurwa i masz mniej fragów od kurwa Jezusa.
Mit.
A jest.
Dwa.
Oj.
Jeszcze zero ma, zero ma, kur... Oni chyba A będą szli.
On tu ma, wiesz?
Wow! Ale flick.
Plecy uważaj, plecy uważaj.
O, to było szybkie.
Ej, plecy chyba słyszał Templa.
Aj.
Aj, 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 aj.
I po długiej przerwie wraca on.
Już.
Dawid, Gino, Rzeźnik, kontra Xayoo.
Ej, chodźcie, chodźcie. Donata się rzuci z tego, z ręki rzuć.
A chuj likujesz.
Tak o.
Tete. Tete i Donat, Tete i Donat smoka weźcie ze mnie.
No kurwa!
Nie da...
Powtarzam, jeden po...
Side dwóch.
Co ty robisz, kurwo?
Ej, ty jesteś rozjebany, ty jesteś, ty jesteś upośledzony, nie?
Miałeś smoka, śmieciu
Co ty robisz?
Ale skąd ja wiem tego?
jebany.
Nie wiedziałem, że podniosłem, dojechałem templa, no.
No przecież... O, tu jest, jest typa ma
O, ale jedzie Antek, nice.
Leży. Cofka teraz.
Mida, nice.
Chodźcie do tego.
Ty widzisz, to A czy do B? Tak.
Kurwy syn biega i strzela.
Donat. Leży z Donata.
Kładę, pod ciebie. A nie, nie zdążyłem.
O, C T.
Nice.
N T, N T.
Aaaa!
Ten i tak.
Już strzelałem, jebany.
Kurwa, szkoda!
No N T, N T, N T.
Ej, daj mi flesza ktoś. Bandy, daj mi jednego flesza.
No oni bez siana są, no.
Ja nie mam.
Podjechali we dwóch mida.
Ale dostałem.
Na blisko do prawej.
Kurwa, no wyjeżdża! Czego ty, kurwo, żółta jebana stoisz tak
Check me!
No patrz rampę, śmieciu jebany.
schowana, no! No to możesz trzymać tak rampę i od razu pika zjebać, kurwa.
Na blisko, na blisko mi.
B, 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 dawaj, dawaj, A, B, A, B, A, B.
O tak jak teraz!
Dawaj, idę.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
No jeszcze jeden, góra.
Zajebałem, zajebałem.
Gruba.
Skanowała dziwka, no.
Nice.
Dobrze.
Spierdolę bandura.
Z plantu, nawet nic nie rzucaj.
Plecy.
Masz, masz smoka jeszcze.
Splantuj i połóż se, połóż se tego.
Dwóch, dwóch A, dwóch A.
Dwóch, dwóch.
Nie wiem, czy oni są pobijani.
I longa se...
Dwa mać. No i może być obity las.
Smoka masz.
Nice!
Yeah!
Zabiłeś go, nice!
Brawo.
Ja dole, bandit!
Ale fart!
Dobrze.
Czekajcie, rozbiję to! Czekaj, nie! Odsuń się!
Dawaj, dawaj.
Czekaj, teraz. Chodź ze mną.
A W P jest, kurwa.
Czuję górę.
Ja dole, jaką przebieg tak do prawej?
Dwóch mid, jedź już do B.
Filar albo mini Mike wszedł. Brawo.
Pojechał.
O Jezus.
Ty kurwa gówno.
Plecy rampę masz.
Ja dole, runda z chuja, nie?
Eko, nie kupujcie. Wysypmy się A po prostu. Flesza dali.
Tak.
Dojeżdża, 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 blisko, blisko,
Ja
O kurwa, nic nie
blisko lewo.
dole.
widzę.
Smokuj, smokuj. Nice.
Posuń pizdę, posuń pizdę teraz.
Nie mogę wyjść.
Nic nie widzę.
Ej, daj bóg na kosz.
C T, C T, C T blisko.
C T.
Posuń się.
Kolejny donat.
Pakę masz pan.
Aaaa! No weźcie, macie A W P.
On mnie zabił przy ścianie, tę grę robił jebany grubas.
Ja pierdolę.
Jezus.
Ruiny, ruiny, ruiny. Super.
Masz palaka i jedno ammo.
Pierdolę. Ja pierdolę.
Jezus, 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 ty jesteś takim kurwa.
Co? Co ty to mi... Ty, ty masz jakieś wodogłowie, ty debilu jebany?
No, no tego minimajka, jak, jak ty tego kurwa Donata nie mogłeś nie zabić, chłop, jak ty celownik trzymasz w ogóle.
Ale co? To może później zabiję, bo...
Dobra, rzucam to.
Dobra, ja bym dawał już, dawał, dawał już. Daję dwa flesze.
Poszedł.
Daję dwa flesze na wyjście. Raz. I dwa, go.
Bungee.
Wupa gruba.
Temple. Temple, temple. Kurwa, jak mi wyjebał.
Ale...
Chodź.
Wy, wychodzi!
C T, C T już jest, C T już jest.
Jezus Maria. One more.
Daj mi to, ja mam, ja mam kewa, ja mam kewa, daj mi to.
Nie mam broni, nie mam broni. Czujesz to? Fight, fight.
Jest.
Wyszedł, wyszedł. Nice.
Temple, temple, A W P.
Temple, temple, temple.
Kurwa. Temple i donat. Za sajtem, nie musisz.
Paka na ciebie. A W P ma.
Jest, kurwa!
Nice!
Brawo, Michał, brawo.
Jak brawo, Michał, jak ja kurwa trzy kile wyjebałem!
Dobra, ale on ugrał klacza, no.
<laughs>
Ugrał kurwa. Fart tuściocha jebanego.
Lecą.
Choć widzimy kontakt z rampę.
Dwóch tu było, dwóch.
No wyjdę zaraz.
Brawo, brawo.
Ale dostał pizdę, matko boska.
Dobra, nie wyjdę.
Ave Maria.
Heaven możecie mieć zaraz. B.
Jest.
O, o, o kur...
Jaki ty jesteś mierny. I ty chcesz kurwa Donk C S G O się nazwać.
Co wy kurwa robicie?
Ja p***dolę.
Ja pier...
To wy się wypierdalacie w pierwszych dziesięciu sekund.
Gruba kurwa we.
To był na eko w drugiej rundzie. A ty tam ty.
Jak ty go nawet ani razu nie trafiłeś.
To nie było eko, kurwa.
Nie! Zajmijcie
Czekaj,
Dobrze, ryba.
smoki.
smokuję C T.
Zajmij, zesmokujcie donat.
Jest cave do lewej już.
Dajcie flesza Bandiemu w C T, niech on przebije. Brawo!
Cave jest.
Cave.
Wyszedł kurwa Antek. I donat.
Donat las.
No wiem, no.
Wait.
Dawaj Eksen. Nice!
Nice!
Dwa. Ale pierdolone.
Ale kurwa!
Brawo!
Bandit, ale odjebałeś tam prawie kurwa kaszanę.
Chuj, chuj.